Kacperek i dinozaury, najlepsza część. Widzowie, musicie to zobaczyć. Jesteśmy w lesie. Musimy na razie zrobić jak najlepiej i dostać się do pewnego miejsca. Sam jeszcze dokładnie nie wiem tak bardzo, gdzie to jest, ale wiem, że musimy się tam dostać. Widzowie, obserwujcie. Ej, chłopy. Ej, wy, co tu? Odsuńcie mi się. Wiecie? Dobra. Rozumiem, o co chodzi. Dobra, widzowie, dawamy czadu z tym koksem. I teraz zaczepiamy hakiem i idziemy. I tutaj musimy tylko... I już gotowe, widzowie. Reszta może przejść. Dzięki. Dobrze, mamy już to. Będzie proste. Pies. Łatwe. Łatwo się stąd wydostać. No, ja to jeszcze. Nie trzeba tędy przechodzić, byśmy mogli iść dalej, ale dla przyjaciół jeszcze miejsce uwolnię. Tak ci powiem. Dobra, widzowie, budujemy taki hak, którym teraz klikamy i no, odsuńcie się. Na razie widać to, co robię z tej strony. Zaraz, muszę się wspiąć, ale nie do końca. O, to... I róbcie to samo, co ja.
No oczywiście, dużo tu jest roboty. Dobra. A, ty już tak gotowy z tym nosem. Widzę. Już machasz se. Ja mam być, rozumiem? Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, teraz musimy się zmienić w tego pana, żeby mógł kliknąć literę K i klikać. Dobra, widzowie, szybko się tym zajmiemy, to całkiem łatwe. O, ten też już macha, żeby on. Widzisz, niektórzy machają, tak z podpowiedzią, że to oni. A widzisz, spirycias. Rozumiesz? Aha. Będą to konsognaty. Wiecie? Od razu! Atak! Nawalam nich. SOS! SOS!
You want to learn something new, huh? Then I'm happy to help.
O, a to ciekawe. Dobra, widzowie, będziemy w tym, jak będziemy prowadzimy walkę z konsognatami. Dobra, widzowie. Wchodzimy tam.
Paul!
Dobra, widzowie. Pamiętaj, że tu gdzieś są te konsognaty. Pamiętacie tamtych, co nas atakowali, widzowie? Ej, no to już się zmienię z tego, co wiem, że będzie nam potrzebny. Ja już nie musisz machać. Ja już wiem. Ja już cię znam.
Świetnie. Tylko to zrobiłem na wszelki wypadek. Wiesz,
It looks like the override mechanism for the shutter's gone missing.
jakby
Oh, is that part of it in the vending machine?
mi zabrakło paliwa w tej grze, widzowie. Rozumiecie?
Who's got some change?
Rozumiecie, widzowie?
No one takes quarters. I got a buck. I got $1.10.
Dobra, no to 3, 4. A! Nie drzyj się.
That's it, all right. InGen sure had some weird ideas about candy.
Ej, nie machaj. I wiem, nie ukrywajcie przede mną
So where's the rest?
tego, że my dochodzimy po takich śladach do wszystkiego. Wcześniej tu było dużo ładniej. Dobra. Dobra, widzowie, kręcimy, ale biegną tu konsognaty.
Compies!
Ja was znam, chłopcy. Dobra, widzowie. Chwila, no bo konsognaty tu jakieś są.
Oh! Ow, are you okay, Paul? This is how you make dinosaurs?
No, this is how you play God.
Nie. To ty masz to być. Ja tu jakąś rowerem. Widzę. To musiało być coś.
Huh, those are some long-life batteries.
Arar! Arar! Gdziekolwiek jesteście, pokażcie mi się. Wiecie, konsongnaciory? O! O! No, tak stąd mnie nie zaatakujesz. Jest?
Mam to.
I think there's some equipment in this crate.
Bera
It's jammed. Can one of you pull it free?
Free. Dobra. To wszystko to współpraca, żeby się wydostać.
Whoa. I hope they still work.
Widzicie, oni robią to, co ja im każę. Co to jest? Są.
Come on, up and over.
Świetnie. Dzięki, ręko robo. Nie no, spyt.
Okay, we need to get to that walkway above us.
Fat chance with half of that ladder missing.
Are they bones?
That gives me an idea. We'll need to get those bones out of there.
Właśnie chłopie, umiesz naprawiać? Ciekawe, co naprawić kamerę. Wy nam bardzo przeszkadzacie w przejściu. Wiem, co będziemy robić, widzę. Nie, to ja system nie nawierzę. Co? Chwila. A, no tak. Już wszystko caje. Musimy z tymi miksturkami. No za to było jakieś laboratorium.
Great, but we'll need more pressure in there.
Widzisz, jak będziemy tak nakręcać i to będzie pełne, no to zobaczcie, co teraz. Teraz możemy to naprawić. Ojej, i widzicie? I zobaczcie. A, widzicie. I zobaczcie, jakie to było proste, co nie? Teraz trzeba to nakręcić sobie.
Stand back. Let's make a new ladder.
Ale jak ta drabina nie wystarczy, chyba i tak, no ty umiesz tylko kości układać. Pies? Dobra, widzowie. Tak się ułoży.
Ew, this is gross.
Ktoś uciekł. Zabawy nie będzie.
Whoa. Look at all the things they were trying to breed. I should get some shots of them.
Konsomgnat się w tym topi. Chyba trzeba nim zrobić zdjęcia. Nie wydaje wam się? Ej, w tej serii komputerowej nie chcę. Chodź! Chłopie, masz aparat, więc trochę pracuj tam, wiesz? A nie inaczej. <gasps> Arar! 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 Dilofozaury! Bazie! Dilofozaur nadchodzi, arar! Fiu! Chwila. Operacja nadzorowa. Dobra, widzowie. Musimy zrobić zdjęcie. Ja zaraz padnę od tych dilofozaurów. Może jak zrobię te zdjęcia, coś mi się uda. Ciekawe, że te same.
Chwila, no to dobra, widzowie, coś tutaj jest skomplikowane. Widzicie? A ten system nas trochę wsprycił. Wiesz co, spróbuję tutaj. No nie. No dobra, widzowie, co tu by zrobić? Tak nie chcę DNA jakiś. Ale tutaj może da się coś zrobić. A właśnie. Konsognety blokowały. No. Wiem, że ty jesteś prawdziwy. Nie oszukasz mnie, dinozaurze. Widzowie, on jest prawdziwy, ten dinozaur. Widzicie, widzowie, on jest prawdziwy. Widzicie, widzowie, on jest prawdziwy. A tutaj uciekamy przed raptorem.
Isn't there anything else to eat on this island?
Left! Go left!
Ojeju! Nie, o Jezu!
Why do they keep following us?
Pass?
Through the door!
Dobra. Dobra, ja już to rozumiem. No nie. Te raptory coś...
They just don't give up.
Wszędzie te raptory.
Paul!
Over here!
It's locked!
Dobra, widzowie. A widzicie, widzowie. Uciekamy stąd.
Come on!
Uciekamy stąd, widzowie. Dobra, widzowie, uciekamy. Tato, skończyła się część! Dobra, widzowie. No to teraz zobaczcie. To będzie ciężkie, ale będzie mocne. Dobra. Jak tu by wyłączyć tą grę? Tato!
Skończyła się część! A, tego już znam. Dobrze będziemy znać. Chyba widzowie, ten samochód mamy. No oczywiście tych samochodów mamy mieć mało. Dobra, widzowie. Musimy poczekać. Kliknijcie łapeczkę w górę, subika i dzwonka. Mówcie o moich odcinkach najbliższym, najlepszym kolegom, najukochańszym rodzicom. Są oczywiście wszystkich, co lubią dinozaury, wpadajcie na mój kanał! Widzowie, jutro chyba też będę nadrabiać te odcinki. Cały tydzień nie nagrywałem, no bo nie było tego. No bo nie mieliśmy czasu zbyt dużo. Jeden dzień mi tato zabronił, drugi nie, trzeci nie. W piątek mama mi trochę obiecywała, ktoś mi tam obiecywał, ale nie. Dzisiaj musieliśmy. Widzieliście, jakie to było wyjątkowe? Widzowie, serio, ten mój kanał jest mocny, prawda? Ktoś odpowiedział tak? Dobra.
Ja też. Już na koniec czasu. Więc
Widzowie. Ale już skończyliśmy. Tato, wyłącz nagrywanie! Dobra, widzowie, pa! Pa, pamiętajcie o łapeczce w górę, subiku i dzwonku. Pa!
jeszcze ja.